Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w trzynastkę. A, no i co? Ostatnio. Kurwa, nie pozwól, by cię zauważono. Ja pierdolę, ja już wiem, jak to się skończy. Przepraszam, że was tak przywitałem, ale ja już wiem, jak to się skończy.
According to the map, there's a sewage drain near the watchtower.
Ojejku.
Look out for searchlights.
No trochę tak. Czy ja to mogę rozwalić? No nie wiem, to chyba mi nie powinno jakiegoś super problemu sprawić. Znaczy, znaczy, to nie powinno sprawić jakiegoś super problemu, ale mi pewnie sprawi. Znając życie. Okej. Aha, tu w lewym dolnym rogu widzimy, ile mam jeszcze sekund, a zanim nam się skończy powietrze. Całkiem spoko opcja. No, no. dziewięć, osiem, osiem, dawaj, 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 dawaj. Dawaj na górę. I tak, kwestia, czy
Damn John Rambo.
idziemy tam dole.
Where the fuck did McCall get those fools from anyway?
Dobra, nie pozwól, by cię zauważono. I co ja mam teraz z nimi zrobić?
Wherever he was, he sure assembled one hell of a crew.
Czy ja mogę ich teraz zabić już? Chwila. Nie pozwól, by cię zauważono. A pewnie zauważyć mnie mogą, tylko alarmu nie mogą. Okej, ale sobie jednak na szczęście poszli. No do chuja pana jak. No do chuja pana jak, powiedzcie mi. Ja już widzę, jak to się zapowiada. Mhm. Ponów. Jedziemy. Nie poddajemy się.
According to the map, there's a sewage drain near the watchtower.
Twardo.
And look out for searchlights.
Ah, ja pierdolę, jak ja nie lubię takich misji. Dobra, w ogóle co ja mam tu pod G? Nie wiem, co to jest. Mikro. Bomba. Aha, to pewnie będę musiał gdzieś tam podłożyć. Czy to nas na razie nie obchodzi. Dobra. Weźmiemy, w sumie nie wiem, czy ten pistolet ich rozpierdolimy. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Rookies think they're goddamn John Rambo.
Dobra. A może tutaj nie? Tu nie. Czyli musimy poczekać. Tylko kwestia, czy strzelamy teraz, czy czekamy.
Wherever he was, he sure assembled one hell of a crew.
Oki, doki. Oj, przepraszam, przepraszam, że uderzyłem mikrofon. Prawdopodobnie wasze uszy teraz umarły. Przepraszam jeszcze raz. To było takie nieprofesjonalne. Okej. Okej. No. Nie, nie opuszczę się, nie opuszczę się. Do góry, do góry. Czas się trochę rozbujać. Tylko ja nie wiem, jak się puszczać. <laughs> Nie wiem, jak się puszczać. To może nawet i dobrze. Okej, chyba teraz będę musiał G wcisnąć, nie? Nie. A teraz E? Tak jest. Okidoki.
Okej, jakieś śluzy się otworzyły. Dla mnie to może nawet i dobrze. Tu i tak pewnie nie mogę iść, nie? A czy ta broń, która wypadła, to może być już moja? O, niestety nie pozwalają mi jej wziąć. Szkoda. Dobra, polecimy jeszcze po trochę tlenu, żeby się nam do dwudziestu trzech odnowiło. I płyniemy. Płyniemy dalej. Ale ja już widzę, że to będzie przejebana misja. Ja już to widzę. Ja muszę się nauczyć używać kuszy, bo ten pistolet, tak myślę, że na niewiele mi się tu zda.
We've got visitors, Captain. What do we do?
Okej.
Nothing. Keep loading the submarine. But we might be spotted. What did I just say? Carry on! Yes, sir!
Dobra. Czy ja to mogę w ogóle cokolwiek zrobić? Czy to jest po prostu tak, żeby sobie posłuchać? Żeby sobie posłuchać, ale pewnie jak znam cię zabłądziłem. Gdzie jest? Stamtąd pewnie przypłynąłem. No pewnie tak, bo chyba um, w, w odwrotną stronę niż strzałki płynęliśmy. O, czy to jest ktoś jakiś nasz znajomy? No, no, no. Na górę. Dobra, skoro na górę, to na górę. Proszę, punkt kontrolny. Plox. Plox? Jednak nie Plox? O, Jezus Maria. O, Jezus Maria. Ja nie chcę grać w tą grę. Bałem, że to będzie fail za failem. Dobra. Załatwiamy jednego. Teraz czekamy, aż ten stanie. Załatwiamy drugiego i po prostu biegniemy dalej. Okej, załatwieni. G. Haczyk. Wow. Nie no, ale chyba aż takim Ram- mogę być takim Rambo i od razu na drugi. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie no, nie mogę być, muszę chyba tu wylądować. To chyba nie pyknie. No moment, jak się tam zbliżej nacisnę G, to zobaczę, co się stanie. No właśnie, tak myślałem. Okej, czyli teraz muszę dobrze to obliczyć. I wylądować gdzieś tu. Nie, to jeszcze trzeba się trochę bardziej rozpędzić. Tylko żeby znowu nie przelecieć. Okej, hop. G. Nie, nie G. Teraz strzał. I E. Dobra, jakoś mi to idzie.
Of number thirteen. Oh, the mongoose will surely take care of him. So let's not bother number one with this problem.
Hmm.
In any case, thirteen has no power to disrupt the plan.
<laughs> Punkt kontrolny. Proszę, naprawdę dawno, dawno w żadnej grze aż tak bardzo nie chciałem jakiegoś punktu kontrolnego albo czegoś w tym stylu.
My men are standing by, General Stanworth. He's been causing quite a ruckus since his but our first maneuvers are going ahead as planned.
Bo ja wiem, jak wychodzi moje skradanie się.
I admire your optimism.
Hop.
Perfect. Now find McCall's tent and plant the bug.
Nie no, zajebiście. Nie mam jeszcze żadnej apteczki. Poziom ukończony. O, udało się tylko z jednym failem. Niemożliwe. Brawo, brawo musicie mi bić. Po prostu czuję się, że to jest... E, czuję się, czuję, że to jest po prostu sukces mojego życia. Jak nie możecie mi bić brawo, to zostawcie mi łapkę w górę pod filmem. Dobra, to w sumie było to tyle. Przepraszam jeszcze raz za to uderzenie mikrofonu wtedy, naprawdę nie chciałem, przepraszam, wasze uszy, wa-, wa-, wasze słuchawki. Dobra, ale już nie przedłużając, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Hejka!